Czy ktoś tutaj się martwił, że się Avon nie sprzedaje? <laughs> Wiecie co, wracamy. Można powiedzieć, że wracamy. Nie ma się co przejmować, bo zawsze tak jest, że sprzedaż na początku nowego roku spada troszeczkę. Jest mniej, tym bardziej, że są podwyżki, zmieniają się ceny, ludzie mają więcej wydatków i mniej wydają na kosmetyki, prawda? Ale zobaczcie, ten katalog jaki? Majowy, <laughs> już nie pamiętam, bo dzisiaj szykowałam na czerwiec, więc już mi się to troszkę myli. Majowy katalog ma świetne oferty dla wszystkich i są świetne. Same zobaczcie. To moje zamówienie majowe, jeszcze nie wszystko, jeszcze będą dochodziły kolejne, ale to już jest to takie największe, które mam. W sumie są tutaj kosmetyki dla 76 osób. Teraz czas to ładnie posegregować, popakować na zamówienia dla klientek i w sobotę dostarczamy. Tak więc, jeśli morale podupadły, to ja Wam mówię, że jest dobrze, jest dobrze, będzie jeszcze lepiej, więc nie ma co się martwić. Avon się sprzedaje i będzie się sprzedawał. Zapraszam Was wszystkie, dołączajcie do nas. To jest świetny pomysł na zarobienie sobie dodatkowych pieniążków. Chcesz coś więcej się dowiedzieć? Piszcie, dzwońcie, jak Wam wygodnie. Z każdą z Was porozmawiam i opowiem, jak to wygląda u nas w Wielkiej Brytanii.